Szanowni Państwo, mamy zielone światło od organizatorów, a więc zaczynamy. Po wczorajszym emocjonującym i pełnym wrażeń wieczorze wracamy do obowiązków, które również są przyjemne i zaczynamy kolejną sesję. W tej sesji czwartej tematycznej, która jest w formule hybrydowej, bierze udział pani dr Justyna Brzezicka, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, która wygłosi referat Problem czasu rzeczywistego w badaniach rynku nieruchomości. Online połączy się z nami pan profesor Radosław Trojanek z Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu, który wygłosi referat Czy ceny transakcyjne są najlepszym źródłem informacji do konstruowania indeksów cen mieszkań na rynku pierwotnym. I trzeci referat, ostatni w tej sesji, wygłosi pani profesor Ewa Kucharska-Stasiak i pan magister Piotr Jarecki z Uniwersytetu Łódzkiego. Wartość rynkowa jako próba obiektywizacji zachowań uczestników rynku nieruchomości. Takie są tematy wystąpień. W tym bloku miał wziąć udział również profesor Karaszewski, ale on już swoje wystąpienie wygłosił na wczorajszej sesji, stąd też tutaj będziemy mieli trochę więcej czasu, nie 15 minut, ale myślę, że około 20. Proszę pamiętać, mówię do prelegentów, aby po zakończeniu, po wystąpieniu zająć miejsce tutaj na podium i będziemy jeszcze mieli okazję do tego, żeby wam zadać pytania i podyskutować o problemach, które państwo poruszacie w swoich referatach. Proszę Państwa, w takim razie zaczynamy. Zapraszam panią doktor, panią Justynę Brzezińską, która będzie mówiła na temat, który dla nas wszystkich jest bardzo ważny, a mianowicie na temat czasu. Tytuł referatu: Problem czasu rzeczywistego w badaniach rynku nieruchomości. Bardzo proszę, pani doktor.
Dzień dobry, Justyna Brzezicka, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie. Mam dziś trudne zadanie rozpoczynać konferencję, ale mam nadzieję, że ten referat będzie dla Państwa interesujący. Chciałabym powiedzieć kilka słów na temat problemu czasu rzeczywistego w badaniach rynku nieruchomości. Przed tym referatem postawiłam dwa główne cele. Pierwszym jest opracowanie mapy problemów informacyjnego zaopatrzenia rynku nieruchomości. Drugi cel dotyczy bardziej szczegółowego przybliżenia tego problemu czasu rzeczywistego. To zagadnienie chciałabym wpisać w szerszy problem, w szersze zagadnienie, zagadnienie problemów związanych z badaniami rynku nieruchomości. Identyfikując te problemy, Wyodrębniłam taką podstawową, ważną, kluczową dla tego zagadnienia grupę problemów. Nazwałam tą grupę problemami informacyjnego zaopatrzenia rynku nieruchomości. I od tej grupy dalej rozwinęłam temat w kierunku problemu czasu rzeczywistego. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że jest to tylko wycinek zagadnienia, tych problemów jest więcej, temat jest bardzo złożony. Natomiast to, co chciałabym dzisiaj Państwu powiedzieć, to są zagadnienia analizowane z punktu widzenia badacza rynku. Zdaję sobie sprawę, że dla praktyka ten problem jest jeszcze bardziej istotny, kluczowy, bo jeśli ja w badaniach naukowych nie będę miała aktualnych danych, to konsekwencja jest taka, że recenzent pracy naukowej napisze, że trzeba zaktualizować badanie. Natomiast jeśli praktyk nie ma aktualnych danych, no to tutaj konsekwencje są finansowe, są rzeczowe, daleko idące. Przez problem związany z badaniem rynku nieruchomości rozumiem problem dotyczący analizy i wnioskowania o rynku, który może pojawić się na wszystkich etapach procesu badawczego, począwszy od gromadzenia i zbierania danych, poprzez strukturę tych danych, ich dostępność, jakość, a skończywszy na doborze metod badawczych. Konsekwencje tych problemów badawczych powodują obciążenie wyników. Wyniki badań ze względu na brak aktualnych danych mogą powodować mniejszą wiarygodność, czy powinny być traktowane z większą ostrożnością. Obecność braków informacyjnych na rynku nieruchomości nie jest zagadnieniem nowym. Mówi się w środowisku badaczy rynku, że braki informacyjne są immanentną częścią rynku, wynikają one z niedoskonałości rynku i wiążą się także z problemami braku przejrzystości tego rynku czy niskiej efektywności informacyjnej tego rynku. A jednocześnie druga strona medalu jest taka, że informacja odgrywa na rynku nieruchomości kluczową rolę. Obecność aktualnych informacji umożliwia sprawne działanie rynku. Kiedy brakuje nam aktualnych informacji, czy ogólnie występują braki informacyjne, zostają zaburzone mechanizmy funkcjonowania tego rynku. Mogą pojawić się anomalie, a skutki tych braków informacyjnych są widoczne w wielu płaszczyznach, na wielu poziomach, w wielu procesach rynkowych, czasami też odłożone w czasie.
Przygotowując ten dzisiejszy referat, opracowałam taką mapę problemów związanych z informacyjnym zaopatrzeniem rynku nieruchomości. Jestem świadoma, że to może być słabo dla Państwa widoczne, więc za chwilę postaram się więcej powiedzieć na temat tych problemów. Może wymienię w pierwszej kolejności grupy. Identyfikując te problemy, zauważyłam, że one układają się w całe ścieżki problemów, w całe grupy. I są to grupy problemów braków informacyjnych, problemów dostępności do danych, jakości tych danych, które są już dostępne, konsekwencje dla metodyki prowadzonych badań i jeszcze grupa problemów związanych z opóźnieniami informacyjnymi. Jeśli chodzi o tą pierwszą grupę problemu braku informacji, liczni badacze wspominają, że ten problem jest. Mam takie poczucie, że my jesteśmy przyzwyczajeni do takiego funkcjonowania jako badacze rynku, że brakuje nam danych i nauczyliśmy się radzić sobie z tymi brakami, traktując je jako cechę specyficzną tego rynku. Często jest tak, że zasób informacji na danym rynku jest niewystarczający, informacje są fragmentaryczne albo dotyczą tylko wybranych segmentów rynku. Na przykład brakuje bazy, przynajmniej ja takiej nie znam, która dotyczyłaby spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu, bo to prawo nie jest ujmowane w rejestrze cen i wartości. Wymienia się także problem niewystarczających informacji, niewystarczającej ilości informacji wskazywanych w aktach notarialnych, czy też brak standaryzacji tych danych. Niektórzy autorzy, tutaj jest praca pani profesor Sabiny Źróbek, wskazują na przeciwny problem, że informacji może być też zbyt dużo. Tutaj przykładem są cechy dla nieruchomości rolnych. Druga grupa, problemy dostępności. W tej grupie problemów należy wymienić zjawisko rozproszenia asymetrii informacji, które już występują na rynku. Przejawiają się one przez większą lub mniejszą dostępność danych w różnych segmentach rynku, a także ograniczoną przydatność informacji dostępnych na rynkach równoległych. Inni autorzy wymieniają także brak dostępu do konkretnej grupy danych, na przykład danych gromadzonych w systemie bankowym, które nie mogą być publicznie dostępne. Jest też problem asymetrii w dostępie do informacji. Problemem jest także dostępność informacji o charakterze wtórnym, brak danych jednostkowych, koszt dostępu do informacji, czy też subiektywne traktowanie informacji. W grupie trzeciej, w grupie dotyczącej problemów jakości, można wymienić zasadniczy problem jakości i wiarygodności danych. Tutaj jeszcze wrócę do tego zagadnienia danych zagregowanych. Na przykład dostajemy parametr, wielkość zagregowaną kwartalną, miesięczną, ale nie mamy dostępu do danych jednostkowych, na podstawie której ten parametr był obliczony. Problemy metodyczne. Grupa czwarta. W tej grupie można wymienić dwie takie zasadnicze ścieżki. Jedna ścieżka to są problemy metodyczne dotyczące tworzenia tych informacji, które są dla nas dostępne. I tutaj jest problem tworzenia baz danych i zmiany metodyki obliczania różnych parametrów dla długich szeregów czasowych, czy też zmienna częstotliwość gromadzenia tych danych albo różnice w zakresie zmiennych pochodzących z różnych źródeł są problemem. Natomiast druga ścieżka w ramach tej grupy to są problemy metodyczne, które dotyczą badacza rynku jako konsekwencja tych wcześniejszych problemów, czyli brak aktualnych danych albo krótszy szereg czasowy obliguje badacza rynku do dostosowania metod do danych, a nie odwrotnie. I jeszcze ostatnia grupa zasadnicza, grupa problemy opóźnień informacyjnych. I tutaj trzy bardzo ważne problemy. Problem opóźnienia w gromadzeniu danych, następnie problem opóźnienia w dostępie do danych zgromadzonych oraz problem opóźnienia w dyskontowaniu informacji już dostępnych. Taka sekwencja problemów. No, konsekwencją jest to, że rynek powoli odwzorowuje w cenie to, co dzieje się na tym rynku. Zastanawiając się nad problemem czasu rzeczywistego, w pierwszym momencie zaklasyfikowałam ten problem do grupy opóźnień informacyjnych. Wydawało mi się to takie naturalne. Natomiast po dłuższej analizie, po zastanowieniu się nad tym zagadnieniem, doszłam do wniosku, że ten problem czasu rzeczywistego jest problemem, który dotyczy każdej z tych grup. Ten problem jest niejako skutkiem wystąpienia tych problemów, o których powiedziałam wcześniej. Ze względu na brak dostępnych danych bieżących, rzeczywistych, problem ten należy do grupy braków informacyjnych i dostępności. Natomiast braki te bezpośrednio wpływają na jakość badań, czy też zastosowaną metodykę. No i oczywiście fakt, że te dane pojawiają się z opóźnieniem, pozwala mi zaklasyfikować problem czasu rzeczywistego do grupy problemów związanych z opóźnieniami informacyjnymi tego rynku. Udało mi się tutaj w literaturze znaleźć informacje, jakiego rzędu mogą to być opóźnienia. Praca pana profesora Kokota. Spodziewam się, że praca ta może dotyczyć rynku szczecińskiego, ale nie mam takiej pewności. Opóźnienie między wpisaniem informacji do rejestru, informacji, która pochodzi z aktu notarialnego, to jest opóźnienie kilku miesięcy, pół roku i nawet więcej niż pół roku. Natomiast samo zagadnienie czasu rzeczywistego w literaturze przedmiotu nie występuje. Możemy jedynie pośrednio pokazywać, mówić o sygnałach związanych z czasem rzeczywistym, na przykład w odniesieniu do stosowania nowych technologii w badaniach rynku nieruchomości czy wykorzystania danych ofertowych, albo też w odniesieniu do systemów działających w czasie rzeczywistym, na przykład na potrzeby powszechnej taksacji. Jednocześnie bardzo ważną charakterystyką informacji jest aktualność tych informacji. Wartość informacji zależy od momentu jej użycia. Chciałabym tutaj Państwu pokazać przykład z Olsztyna, wiedząc już na wiosnę, że będę dzisiaj miała tą przyjemność przedstawiać taki temat na konferencji. Wystąpiłam do Urzędu Miasta o rejestr cen i wartości. Chciałam to badanie odtworzyć każdego ostatniego dnia miesiąca. Udało się to tylko w kwietniu i w maju. Prośba o wniosek została przygotowana 30 kwietnia. Wniosek z uczelni wyszedł kilka dni później, około 5 maja był weekend majowy. Rejestr otrzymałam 24 maja, a ostatnia transakcja w rejestrze miała datę 30 marca. Oznacza to dla mnie 20 dni czekania na rejestr oraz 55 dni opóźnienia informacyjnego, które policzyłam jako różnica dat między otrzymaniem rejestru a datą najaktualniejszej transakcji w tym rejestrze. Miesiąc później również przygotowałam taki wniosek. Tutaj też był problem już na samym początku, czyli w czasie przygotowania wniosku, weekend długi związany z Bożym Ciałem. Wniosek z uczelni wyszedł 7 czerwca, otrzymałam rejestr 12 lipca. Ostatnia transakcja w tym rejestrze miała datę 27 maj, co oznacza 42 dni czekania na rejestr i 46 dni opóźnienia informacyjnego, czyli około 6 tygodni. Kolejne Wnioski o rejestr nie zostały skierowane do urzędu. Myślę, że będę chciała to badanie powtórzyć. 30 czerwca okazało się, że dziekan ma urlop i nie będzie dostępny, żeby podpisać dokumenty. Natomiast 30 lipca, okres wakacyjny i już widząc, jakie jest tutaj opóźnienie w przepływie informacji, nie występowałam z wnioskiem o ten rejestr, bo spodziewałam się, że tych danych albo nie dostanę, albo nie zdążę ich tutaj Państwu przedstawić. I to jest jedna strona medalu. Data, kiedy te informacje otrzymałam. Natomiast druga strona medalu, jaka jest jakość tych informacji, zwłaszcza tych najaktualniejszych. Przygotowałam najbardziej standaryzowaną bazę danych, powierzchnia nieruchomości od 40 do 60 metrów, nieruchomość lokalowa o funkcji mieszkaniowej, prawo własności, transakcje jednocześnie dla rynku pierwotnego i wtórnego i obserwowałam, co się dzieje z liczbą tych transakcji, a także z ceną dla tych dwóch rejestrów, o które wnioskowałam miesiąc po miesiącu. W pierwszej tabeli widzicie Państwo, w pierwszej tabeli na pierwszym rysunku widzicie Państwo dane dotyczące liczby transakcji. Na dole są dane dotyczące średniej ceny. W pierwszym rejestrze było tylko 61 transakcji dla tej bazy danych, natomiast w drugim rejestrze miesiąc później tych danych już tam było 151, ale okazało się, że potrzebna jest korekta tej bazy, ponieważ pojawiły się transakcje, które uznałam jako nierynkowe i potrzebowałam tą bazę ograniczyć. Tutaj było 141 transakcji. Różnica w liczbie transakcji dla trzech pierwszych miesięcy 19, 40, 19, 14, przepraszam, i 17 transakcji, co odpowiada poziomom od 50% do 200% w odniesieniu do ilości transakcji w pierwszym rejestrze. I oczywiście na rysunku widać tą tendencję malejącą. Im bardziej aktualne dane, tym jest ich po prostu mniej, bo nie są wpisywane do rejestru. Jeśli chodzi o ceny średnie, to tutaj nie odnotowałam dużych różnic, ale nie przeprowadziłam testu istotności. Teraz sobie o tym pomyślałam, że powinnam była przeprowadzić test istotności na różnicę dla tych wartości średnich, czy dla tych dwóch rejestrów były one istotnie różne. Sprawdziłam także liczbę dni między datą transakcji a datą wpisania tej transakcji do rejestru. Średnia 84 dni, oczywiście to dotyczy Olsztyna, myślę, że inne urzędy mogą mieć inne daty. Tutaj chciałabym te badania pogłębić, rozszerzyć. Mediana 81 dni, maksymalna liczba dni 185, minimalna liczba dni 19. W takim przedziale uwidaczniane są dane z aktów w rejestrze cen i wartości. Widzę, że od razu mi prezentacja przekierowuje mnie do wniosków. Chciałabym jeszcze dopowiedzieć inne przykłady z rynku nieruchomości, może dwa przykłady danych publicznych. Dane publikowane przez Narodowy Bank Polski, raporty i informacja kwartalna o cenie. Tam są opóźnienia dla informacji kwartalnej około 3 miesiące, natomiast dla raportu od 3 do 6 miesięcy. I jeszcze może przykład dotyczący GUS-u. Wskaźnik zmiany ceny, nie pamiętam, czy poprawnie wymieniam tą nazwę tego wskaźnika, chodzi o dynamikę cen. Tam na pewno jest zapisane, że informacje pojawiają się do 4 miesięcy po każdym kwartale. I sprawdziłam wczoraj, jak wygląda sytuacja. Ostatnia informacja pojawiła się 5 lipca i dotyczyła pierwszego kwartału 2021 roku. Sprawdziłam także wiadomości sygnalne GUS-u dotyczące polityki mieszkaniowej. Ostatni raport dotyczący roku 2020 pojawił się 14 września, czyli tutaj jest nawet ponad pół roku to przesunięcie. Przechodząc do wniosków, do podsumowania, chciałabym powiedzieć, że taka jest specyfika tego rynku, że dane pojawiają się z pewnym przesunięciem, więc myślę, że w odniesieniu do rynku nieruchomości za dane aktualne można byłoby uznać dane, które mają przesunięcie od 3 do 6 miesięcy. I jeszcze ważna taka, dla mnie ważny taki wniosek dla badań. Nie tyle chodzi ogólnie o braki informacyjne na rynku nieruchomości, tylko chodzi o bardziej szczegółowe problemy, problemy aktualności danych czy asymetrii w dostępie tych danych albo asymetrii w rozmieszczeniu przestrzennym tych danych. No i oczywiście skutki dla procesu badawczego będą i powinniśmy, myślę, że w Research Limitations wspominać o tych ograniczeniach rynku, co jest istotne nie tylko dla badaczy, ale w szczególności dla praktyków. Dziękuję serdecznie.
Pani doktor, dziękuję bardzo. Proszę zająć miejsce po mojej lewej stronie. Szanowni Państwo, ważny temat. No, muszę powiedzieć, że 84 dni opóźnienia w Olsztynie wydaje mi się całkiem takim dobrym okresem. W Pomorskim jest to dłużej. Zapewne jest to dłużej. Natomiast myślę, że jeszcze porozmawiamy. Zapisałem sobie również pytanie do pani, także wrócimy do tematu. Teraz zapraszam do wystąpienia pana profesora Radosława Trojanka z Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu, który wygłosi wykład online, czy ceny transakcyjne są najlepszym źródłem informacji do konstruowania indeksów cen mieszkań na rynku pierwotnym. Zapraszamy.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziękuję za udzielenie głosu. Niezmiernie żałuję, że nie mogę uczestniczyć w tym wyjątkowym wydarzeniu osobiście. Pozwolicie Państwo, że zanim rozpocznę swoją prezentację, złożę na ręce panów profesorów serdeczne gratulacje z okazji tak wyjątkowego jubileuszu. Pragnę serdecznie życzyć dalszego pomyślnego rozwoju katedry, dużo zdrowia, szczęścia, jak również nieustającej satysfakcji z osiągnięć naukowych i nie tylko swoich wychowanków. Przechodząc już do prezentacji, dzisiaj chciałem Państwu przedstawić wyniki badania finansowanego przez Narodową Agencję Wymiany Akademickiej w ramach programu Beckera. Razem z kolegami z Austrii zastanawialiśmy się, czy ceny transakcyjne są najlepszym źródłem informacji dla potrzeb budowania indeksów cen na rynku pierwotnym. Występuje konsensus wśród międzynarodowych organizacji zajmujących się budowaniem indeksów cen taki, że ceny transakcyjne są najlepszym źródłem i to one właśnie powinny być wykorzystywane do budowania tych indeksów. My tutaj chcieliśmy to sprawdzić, czy tak faktycznie jest. Kilka słów o prezentacji. Najpierw wprowadzenie, następnie źródła danych, metody, które wykorzystaliśmy i ostatecznie na końcu wnioski z tych badań. Ceny transakcyjne, tak jak już tutaj koleżanka wcześniej powiedziała, mają wiele zalet, ale również też posiadają pewne wady. Jedną z tych wad jest dostęp do tej informacji jest utrudniony. Czas potrzebny do uzyskania tej informacji potrafi wynieść wiele miesięcy. Innym problemem w przypadku cen transakcyjnych, szczególnie na rynku pierwotnym, jest fakt, że te ceny transakcyjne są ustalane wiele miesięcy wcześniej. One w umowach przedwstępnych, umowach deweloperskich, potem pojawiają się dopiero w akcie notarialnym. My możemy te dane pozyskać z rejestru cen nieruchomości i mamy taką informację też w dużym stopniu zapewne opóźnioną. Stąd pierwsze pytanie, które sobie postawiliśmy, czy indeks zbudowany na podstawie cen transakcyjnych dla rynku pierwotnego